No, taką najbardziej malowniczą historią, która mi się przydarzyła, był nocny spacer po Bronxie. Kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych, zaproszony tam przez rząd amerykański, żeby studiować rolę religii w społeczeństwie amerykańskim, któregoś dnia w Nowym Jorku zaproszono mnie na spotkanie z młodym ojcem Ziębą. To spotkanie odbywało się w mieszkaniu jakiegoś polskiego polonusa na granicy dzielnicy polskiej i żydowskiej. Ale dzielnica żydowska, bardzo ekskluzywna, sąsiaduje z Bronxem. I mój przyjaciel, obecnie redaktor, znany redaktor telewizyjny, powiedział mi: słuchaj, chodź, pokażę ci Bronx nocą, tutaj niedaleko jest przystanek metra, przejedziemy sobie tym metrem, zobaczysz zza szyby te pożary, które są tam wzniecane, te bójki i tak dalej. Poszliśmy na ten przystanek i okazało się, że jest niedziela, że metro przez Bronx w niedzielę nie jeździ. Było za późno, żebyśmy się cofnęli. Wokół ulice pełne czarnych i dwóch białych. Na szczęście białych, którzy mieli po 30 parę lat, którzy byli elegancko ubrani w garniturach, wysocy, szczupli. Mój kolega powiedział mi: słuchaj, jedyne co nas może uratować, to to, że oni wszyscy uważają nas za agentów FBI, bo żaden biały by się nie odważył tutaj w Bronxie pojawić o tej porze poza agentami FBI. Więc z miną szeryfów, mocno stukając obcasami, przeszliśmy przez ten Bronx z duszą na ramieniu. Dzisiaj wspominam to z przyjemnością, ale niewiele brakowało, aby świetnie zapowiadająca się kariera polityczna Jarosława Gowina uległa wtedy szybkiemu skróceniu.